Koniec lata jest już bliski, ale do góry głowa, bo w dzisiejszym skrócie o najlepszych imprezach będzie mowa. Żegnamy lato, żegnamy wakacje, żegnamy gorące plaże. Najlepiej wybierzcie się w tropiki i wcale nie odbiła mi palma. Aby poczuć ostatnie tchnienie lata, wystarczy w sobotę w godzinach od 17 do 23 przylecieć do ogrodów. Ta sobotnia gorąca wycieczka podzielona będzie na dwie części. Pierwsza to czas rodzinny w godzinach od 17 do 21. A w programie m.in. animacje, warkoczyki, tatuaże, kolorowe darmowe napoje i DJ z największymi letnimi hitami. A w sobotę w godzinach od 21 do 23 uczestników tej wycieczki opanuje nocny chill. Pomoże w tym DJ Chill, klimatyczne oświetlenie, wspólne integracje i <laughs> darmowe napoje. Podczas takiej sobotniej gorącej nocy nie może zabraknąć konkursów z nagrodami. Niespodzianki ufundował m.in. McDonald's, Fun Park, Crazy Bubble czy też tor kartingowy. To co, chłopaki i dziewczyny, w sobotę w ogrodach się widzimy. Ej, ej, chłopaki i dziewczynki, a gdyby tak, na zakończenie lata wybrać się na drinki. A najlepiej bierzcie drinki w parze, bo w sobotę w Amore Mio będą grać na gitarze. Gorycz zakończenia letnich wieczorów z muzyką na żywo osłodzi Wam występ Gracjana Kalandyka, Dominika Majewskiego i Dalona, a także oczywiście słodkie napoje, desery i niesamowita atmosfera. Muzyka na żywo wybrzmi tutaj w sobotę od godziny 18 i korzystajcie, bo wszystko co dobre szybko się kończy. W sobotę i w niedzielę na Placu Katedralnym poznacie jasną stronę miasta. Będzie to wydarzenie, podczas którego poznacie piękno wspólnoty, będziecie mogli budować relacje, rozwijać talenty, czy po prostu dobrze się bawić. W sobotę od godziny 13 do 22, a w niedzielę od 15 do 22 na Placu Katedralnym nie zabraknie atrakcji dla ciała, ale i dla duszy. Podczas tych warsztatów i spotkań poznacie wartość i potencjał samych siebie, moc relacji, a może nawet poznacie miłość, bo będą szybkie randki. Nie może też zabraknąć występów scenicznych. Zobaczycie między innymi Mateusza Ziółko. Te ostatnie chwile wakacji można spędzić też na sjeście. Sjeście w Parku Modrzewie. Na Dużej Polanie w sobotę w godzinach od 14 do 18 znajdziecie atrakcje dla całej rodziny. Od animacji dla dzieci, dmuchańców, poprzez sportowe emocje, rywalizację, warcaby i strefy rekreacyjne.
Myśląc o filmowym wieczorze, na pewno nie pomyślicie o Górze Chrobrego. A jednak dajcie się przekonać w sobotę około godziny 21:45, bo tutaj właśnie odbędzie się ostatni seans letniego kina pod chmurką. Weźcie ze sobą koce, popcorn, a udział jest darmowy. Na Gęsią Górę dostać się możecie na dwa sposoby. Pierwszy od strony pętli saperów lub drugi od strony siedziby NATO. Wspinacie się na górę i już jesteście w domu, w tak zwanym house'ie. A w sumie to trafiacie na The Geese House, czyli imprezę plenerową z muzyką house. Czekać tam na Was będzie kilku DJ-ów. Potężne nagłośnienie i klimatyczne oświetlenie. Wszystko to za free. Wystarczy przyjść w sobotę o godzinie 20. Tulchmicko też żegna lato. I to z przytupem od godziny 18 na najmłodszych. Czekać tam będą animacje i dmuchańce o godzinie 19. Na scenie usłyszycie największe talenty teatrów muzycznych, a po wszystkim się nie rozchodzicie, tylko tańczycie pod chmurką na dyskotece. Lato się kończy, no ale weekend się zaczyna. Życzę Wam wspaniałej zabawy i miłego powrotu do szkoły. <laughs>